Nasze polowanie na youtuberów trwa i to udało nam się upolować czy wyłowić z tłumu kolejnego znanego chyba już wszystkim Grzesia Bardowskiego.
Tak.
Cześć Grzesiek.
Cześć, cześć, witam.
Powiedz mi, bo kogoś mi tutaj obok ciebie brakuje. Gdzie Ania?
Ania sobie teraz odpoczywa. To już jest ten czas, że ta ciąża już jest na tyle zaawansowana, że już odpuściła sobie targi i to prawdopodobnie są dla mnie też już jedne z ostatnich, na których będę. Reszta to będzie oczekiwanie w domu i pilnowanie.
Przygotowani jesteście, no bo to jest...
Tak. Jest wyprawka zrobiona. Ania zostawiła sobie, tak można powiedzieć, na ostatnią chwilę to troszeczkę, ale teraz ostatnie zamówienia, przygotowania, nawet jakiś tam materiał wiem, że nagrywała z całości, co udało jej się zebrać przed narodzinami.
No słuchaj, powiem Ci, całkiem nieźle się udało i się składa, bo teraz powoli prace w gospodarstwie już się kończą, to akurat będzie czas na to.
Tak, no akurat moja żona powiedziała, że jeżeli ma rodzić, to tylko w zimie. I tak chyba żona każdego rolnika powinna robić, który nie ma produkcji zwierzęcej. Dużo czasu, więc będzie czas, żeby spędzić z rodzinką, przypilnować, kilka pieluszek przebrać.
No dobra, a tak już skoro rozmawiamy o rolnictwie, to powiedz, co tam u Ciebie teraz w gospodarstwie i co na vlogu, jakieś plany masz?
Co na gospodarstwie? No na gospodarstwie jestem przygotowany pod zasiew pszenicy, jakieś tam uprawki poszły. Teraz tylko zostaje zasiać pszenicę, no i kukurydza, zebrać kukurydzę, no ale to jeszcze troszeczkę tutaj brakuje. Natomiast kanał, no co, no cały czas do przodu idzie. Zaplanowane dwa filmy w tygodniu, to jest taki must have, który musi wyjść. Z rzeczy, które można powiedzieć będą troszeczkę nowościami, czymś, czego do tej pory nie robiłem, to taka, można powiedzieć, akcja renowacja. Zbieranie starych maszyn, remontowanie ich. Następnie w przyszłym sezonie chciałbym te maszyny wykorzystać do pracy w polu i porównać takie stare wersje do nowych, stare, czyli te, które kosztują 10, 20, nawet 30 razy mniej, a niekoniecznie muszą być gorsze.
Wiesz, jak tak mówisz, kolejna akcja, renowacja tym razem, kolejne plany, tyle tego jest. Ja już pytałam wcześniej chłopaków też o to, innych youtuberów, o to, jak oni sobie radzą z czasem w takim razie, no bo tego jest coraz mniej. Ty masz w ogóle bardzo dużo subskrypcji i bardzo dużo pracy w związku z tym, bo to już jest praca, nie? Jak to pogodzić wszystko? Jak dajesz radę?
No to jest tak naprawdę ciągłe myślenie nad tym, zastanawianie się, co można nowego zrobić. Tutaj nie można osiąść na laurach i zostawić tego tak po prostu, jakoś to będzie, tylko to jest, no cały czas to rolnictwo się jednak przewija i w życiu prywatnym i między innymi dlatego też Ania już czasami ma tego dość. Można powiedzieć, że mam podczas jazdy samochodem zabronione, są zabronione u nas rozmowy o rolnictwie, żeby trochę od tego odpocząć. No ale to się cały czas przewija, a pogodzenie tego z gospodarstwem jest trudne, to trzeba przyznać, ale właśnie po to są te nowe sprzęty, one mają tutaj ułatwiać to, żeby prace były wykonywane szybciej, lepiej i z większym komfortem.
No to już tak na koniec. Teraz wielu rolników, młodych szczególnie, też chciałoby może zacząć nagrywać. Powstaje wiele nowych kanałów. Jakieś takich kilka rad od profesjonalisty.
<laughs> Kilka rad od profesjonalisty. No nie wiem, czy od profesjonalisty, ale na pewno mogę polecić to, żeby byli regularni. Żeby to nie było tam, nie robili takich przerw po 2 miesiące. Tutaj jednak trzeba się zmobilizować. Nie ma tutaj takiej sytuacji, że dzisiaj mi się chce, jutro mi się nie chce. Róbcie sobie plan, planujcie teraz nagrania w jakiś konkretny dzień. I nawet jak wstaniecie rano i stwierdzicie, że coś wam tam nie gra, coś wam nie pasuje, to idźcie, spróbujcie na siłę, nagrajcie. Ja też tak bardzo często mam. Mam nawet plany często miesiąc do przodu. Wstaję i mówię, nie, no nie chce mi się dzisiaj, po prostu dzisiaj mi się nie chce, ale idę, robię. No i tak powinniście również postępować wy.
Dzięki za rozmowę, dzięki za tych kilka rad. No i co? Wszystkiego dobrego dla Ani i dla waszej powiększającej się rodzinki.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.